Siemanko miłośnicy detailingu. Dzisiejszy odcinek skierowany jest bardziej do miłośników jednośladu, a mianowicie chodzi o to, że pokażemy, jak przygotować motor do sezonu.
Korzystając z okazji, że już jest fajnie ciepło na dworze, zapewne będziecie zaraz wyciągać swoje jednoślady z garażu, więc może warto by było je odkurzyć, a przede wszystkim zabezpieczyć.
Pokażemy Wam, jak umyć ten motocykl, na jakie rzeczy trzeba uważać i nad jakimi rzeczami trzeba się bardziej skupić. No nie jest to motocykl pierwszej świeżości, nie wiem, który to jest rocznik, ma już trochę tysięcy kilometrów przejechane. Widzę, że był tutaj malowany jakiś bak, z przodu owiewka, reflektory są popękane, ale to nie ma się tym co przejmować. Właśnie idą do nas nowe, bo zostały zamówione, ale też chcieliśmy pokazać ten odcinek szybciej, zanim to dojdzie, ponieważ chcemy go wypuścić w czwartek, a dziś jest środa.
Także zostańcie z nami do końca, chowamy motor do środka i działamy.
Zanim przejdziemy do mycia motocykla, musimy najpierw sprawdzić jego stan techniczny, czyli tak, musimy sprawdzić płyn hamulcowy, musimy sprawdzić ilość oleju, chociaż tutaj powinno się wymieniać olej co sezon, ponieważ olej nawet jak nie przejedzie swojej określonej ilości kilometrów i tak w takim czasie potrafi wytracać swoje wartości. Dodatkowo musimy sprawdzić klocki hamulcowe, tarcze hamulcowe, światła, czy wszystkie są. Chowaliśmy ten motor do garażu czy gdzieś do szopy, wszystko działało, ale stał ten motor kilka miesięcy w tej szopie czy garażu, także też coś tam mogło się stać, mogła gdzieś wyjść mysz, mogła przegryźć na przykład kabel. Następnie sprawdzamy także naciąg łańcucha, zębatki, czy są wszystkie dobre, czy linki nie są pozrywane, czy linki nie są gdzieś luźne, czy gdzieś nie odpadła, to też musimy wszystko dokładnie posprawdzać. I dopiero wtedy możemy się zabrać za czyszczenie. Ale zanim się zabierzemy za to czyszczenie, to najpierw musimy bardzo dokładnie cały motocykl przedmuchać. Jeżeli chodzi o czyszczenie motocykla, to musimy być naprawdę bardzo ostrożni i musimy podchodzić do tego tak jak na przykład do czyszczenia silnika, czyli musimy zabezpieczyć wszystkie elementy i wiązki elektryczne, tak jak na przykład tutaj są spinki, czy akumulator, czy też manetki, bardziej chodzi o mechanizmy przy manetkach elektroniczne. Tak samo nie powinno się lać gdzieś wody, gdzie jest stacyjka, czy zegarki. Tam raczej powinniśmy podchodzić z pędzelkiem albo z jakąś ściereczką i no można zmoczyć, wiadomo, bo jednak na sucho się nie da tego umyć, ale można zmoczyć, ale następnie przedmuchać to powietrzem I wytrzeć szmatką, wypolerować i też będzie ładnie. Wszystkie wiązki elektryczne mamy już zabezpieczone, na kierownicy nie zabezpieczałem, no bo tam będę wjeżdżał z pędzelkiem, power cleanem i na bieżąco będę to ususzał sprężonym powietrzem. Teraz przejdę do całości, żeby opłukać całość no rinsem, żeby spłukać po prostu to, co nie udało mi się wydmuchać sprężonym powietrzem. Tak samo jak w przypadku samochodów, tak samo i w przypadku motorów zaczynamy mycie od kół. Ja zacznę od zębatki, spryskam całą zębatkę preparatem do czyszczenia silników od firmy ADBL Green Gine. Zresztą też mogliście już zobaczyć, jak ten właśnie preparat działa w tym odcinku. Następnie przepędzelkuję cały łańcuch i opłukam go myjką ciśnieniową. Bardzo ważną rzeczą jest to, żeby nie wjeżdżać od razu przy zębatce z pędzelkiem, żeby tego nie pędzelkować, bo jest tam dużo osadu, dużo piasku, dużo ziemi i ta ziemia czy też piasek może nam się dostać tym sposobem pod łożysko, czy jak tam w łożysko, czy w zębatkę, w środek zębatki, co może też spowodować, że to łożysko szybciej się zużyje. Dlatego najpierw spryskać preparatem, bardzo dobrze spłukać pod wysokim ciśnieniem, czy zostaną jakieś smary czy coś, to wejść wtedy z preparatem i pędzelkiem, żeby to doczyścić. Zębatkę z łańcuchem mamy już wyczyszczoną, teraz przejdę do opryskania całości Power Cleanem w stężeniu 1 do 5.
Motor mamy już opłukany po takim wstępnym myciu, po takim prewashu. Przejdę teraz do mycia takiego zasadniczego. Użyję do tego oczywiście nic innego jak to Optimum No Rinse, z tym, że zamiast gąbki użyję rękawicy ze względu na to, że jest dużo newralgicznych miejsc, załamań i po prostu ta gąbka mi się nie będzie ładnie tam wszędzie układać, a rękawicą dojdę praktycznie wszędzie. Następny etap, suszenie i na samym końcu weźmiemy się za kierownicę. I cały motocykl mamy już umyty, teraz przejdźmy do czyszczenia tak zwanego kokpitu, czyli kierownicy, zegarków, manetek czy też rączek. Będę używał do tego Power Cleana, a następnie wszystko wydmucham powietrzem i zbiorę to w ścierkę.
Motor sobie elegancko schnie, ja w tym czasie zająłem się siedziskiem, wyczyściłem je dokładnie power cleanem, a teraz przejdę do jego impregnacji. A do impregnacji tego siedziska użyję impregnatu do dachów Cabrio firmy Sonax. W zasadzie jest to impregnat właśnie do dachu Cabrio i do tapicerki właśnie w autach typu Cabrio, ale w tym przypadku też się sprawdzi, także zobaczcie, jak to się robi. Dawid zaraz przygotuje wosk, ja jeszcze w międzyczasie nasmaruję łańcuch łącznie z zębatką, użyję do tego smaru półstałego, dobrze jest w tym przypadku użyć smaru litowego.
Oczywiście przed nałożeniem wosku odtłuściliśmy cały motocykl przy użyciu IPy w stężeniu 1 do 5, a wosk, który nakładamy, jest to wosk od firmy House of Wax, jest to wosk hybrydowy. Dobrnęliśmy do końca tego odcinka, ale jeszcze nie ważcie się wyłączać tego odcinka z tego względu, że będzie jeszcze kilka informacji, które są naprawdę ważne. A jeżeli chodzi o pielęgnację tego motoru z naszej strony, myślę, że jak najbardziej na plus i teraz możecie zadbać o ten motocykl bez żadnego wahania.
No, tym bardziej, że to nie jest motor pierwszej świeżości, a po dzisiejszym naszym zabiegu wygląda na pewno dużo lepiej. Jedna taka informacja, o czym chciałbym też Was przestrzec, to już to, co wspominałem w poprzednim odcinku przy czyszczeniu i naczernianiu opon. No tutaj przy motorach raczej powinniśmy się z tym wstrzymać, ponieważ możemy zaliczyć szlifa przy najbliższym zakręcie, albo możemy nawet nie wyjechać z garażu, po prostu koło ucieknie w bok, motor nas przygniecie. Nie to, że się przewróci, nie to, że może złamać nogę, to jeszcze się porysuje.
A jeżeli chodzi o zabezpieczenie, my w tym przypadku zabezpieczyliśmy woskiem. Równie dobrze można by było zabezpieczyć powłoką ceramiczną, jednak tutaj by trzeba było ten lakier wcześniej przepolerować, co najmniej jednoetapową korektą lakieru.
Faktycznie, jeżeli to byłby nowy motor, no to moglibyśmy się tutaj skusić na aplikację powłoki ceramicznej czy też folii PPF, ale mimo że ten motor jest, ten akurat egzemplarz jest po takim gruntownym remoncie, no to jednak te elementy lakierowane nie są w oryginalnym stanie. Widać, że to już było lakierowane ponownie. Także tutaj musielibyśmy naprawdę głęboko wchodzić z tą polerką, żeby spróbować wyrównać tą morkę, która jest na przykład na baku. A to kurczę, też do końca tak nie można z tym wchodzić, no bo nie wiadomo, jak się ten lakier będzie po prostu pod tą polerką czy papierem ściernym zachowywał. Jeżeli już chodzi o papier ścierny, to właśnie przy likwidacji morki.
Jeszcze spokojnie, to nie jest ostatni odcinek, w którym skupiliśmy się na motocyklach, bo jest dużo rzeczy, które chcemy Wam przekazać a propos tych motocykli. Tak jak już Mateusz gdzieś powiedział, z tą powłoką, czy też z PPF-em, także śledźcie nasz kanał na bieżąco, a na pewno dowiecie się, jak w dalszym ciągu dbać o swoje motocykle.
Nie przedłużając tego odcinka, bo i tak już jest wystarczająco długi, jeżeli podoba Wam się efekt naszej pracy, jaką wykonaliśmy na tym Suzuki, to koniecznie zostawcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, odwiedzajcie nas na Facebooku i Instagramie, zarówno i Detailing Bulls, jak i miłośników detailingu. I pamiętajcie o tym, że nasza firma znajduje się we Wrocławiu na ulicy Eugeniusza Kwiatkowskiego 10.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Cześć!
A jeżeli chodzi o zabezpieczenie, my akurat tutaj zabezpieczyliśmy samochód. Raz, dwa, trzy.